Czy warto przestać spłacać kredyt frankowy? Czy jest inny sposób na to, by nie płacić bieżących rat kredytu frankowego i uchronić się przed negatywnymi konsekwencjami samowolnego zaprzestania spłaty rat? Dzień dobry, nazywam się Angelika Sikora, jestem radcą prawnym w Kancelarii Prawnej CERTUS i specjalizuję się w prowadzeniu spraw na rzecz frankowiczów. Niektórzy kredytobiorcy posiadający kredyt we frankach zadają sobie pytanie, czy warto przestać spłacać kredyt i czekać na pozew z banku, czy oczekiwanie na wypowiedzenie umowy kredytowej przez bank to dobra strategia? Kredytobiorcy, którzy spłacają kredyt i chcą złożyć pozew przeciwko bankowi, obawiają się również, że ich działanie może zostać odebrane jako niekonsekwentne. Pozornie wydawałoby się, że zaprzestanie spłacania kredytu ma swoje zalety. Zaprzestajemy spłacać kredyt, egzekwujemy swoje prawa i regulujemy naszą sytuację z bankiem, nie czekając na wyrok sądu. Wielu kredytobiorców może uważać, że taka droga jest prawidłowa, ale czy faktycznie tak jest? Rzeczywiście aktualne orzecznictwo krajowe wskazuje, że wiele się zmieniło w wyrokowaniu sądów od momentu zapadnięcia rozstrzygnięcia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w październiku 2019 roku oraz zmiany stanowiska Sądu Najwyższego. Statystyki pokazują, że frankowicze faktycznie w ponad 80% spraw wygrywają z bankami. Jednak na dzień dzisiejszy nadal w sądach powszechnych zapadają także wyroki, w których frankowicze przegrywają. Powody są różne, m.in. niewłaściwie sformułowane żądanie, okoliczności, w jakich kredytobiorcy zawierali umowę, czy brak jednolitego orzecznictwa. Ponadto należy pamiętać, że zaprzestając spłaty kredytu, bank, zanim złoży pozew do sądu, postawi całą należność z tytułu kredytu w stan natychmiastowej wymagalności. Rozpocznie windykację oraz umieści dłużnika w rejestrze dłużników niewypłacalnych, co istotnie wpłynie na naszą zdolność kredytową i zapewne utrudni lub uniemożliwi uzyskanie kredytu czy pożyczki w innym banku. W przypadku przegrania procesu wytoczonego przez bank, kredytobiorcy oprócz konieczności spłaty całej kwoty należności będą zobowiązani do zwrotu odsetek, kosztów prowadzonej windykacji i kosztów sądowych. Podsumowując, najkorzystniejszym rozwiązaniem dla kredytobiorców jest kontynuowanie spłaty kredytu, kolejno przeanalizowanie umowy z bankiem pod kątem szans procesowych, a w przypadku pozytywnej weryfikacji złożenie pozwu do sądu. W trakcie sprawy w sądzie można złożyć wniosek o zabezpieczenie powództwa celem uzyskania zgody sądu na zaprzestanie spłaty kredytu do czasu zakończenia procesu.
Bank nie będzie mógł z tego powodu wypowiedzieć umowy kredytu. W skrajnych przypadkach przegrania procesu kredytobiorca zobowiązany jest wyłącznie do pokrycia kosztów sądowych, natomiast umowa kredytu jest kontynuowana na dotychczasowych warunkach. W sprawach prowadzonych przez Kancelarię Prawną CERTUS składaliśmy takie wnioski o zabezpieczenie powództwa i z sukcesem dla naszych klientów uzyskaliśmy zgodę sądu na zaprzestanie spłaty przez nich kredytu do czasu zakończenia procesu. Więcej o tej możliwości opowiem w kolejnym wideo o kredytach frankowych. Jeżeli interesuje Cię wystąpienie do sądu z powództwem przeciwko bankowi i chcesz mieć możliwość zgodnego z prawem zaprzestania spłaty bieżących rat kredytowych, to napisz do mnie na podany niżej adres mailowy, przeanalizuję Twoją sprawę i przedstawię Ci możliwe warianty działania.